Uśmiechnij się. Za chwilę mecz. Ostatni w tej sezonie.
Po tym spotkaniu. No możliwe, że nie ostatni. Jeżeli wygramy, to mamy bezpośredni awans z drugiego miejsca, a jeżeli nie zdobędziemy trzech punktów, to możliwe, że będziemy grali baraż jeszcze, nie? Także wtedy czeka nas mecz za tydzień w środę.
Czyli za kilkanaście minut macie mecz. Ostatni w tym sezonie. Gracie z W S B, zespołem, który osłynął już tutaj w tej edycji. Po raz pierwszy gra w edycji Spartan Cup i słynie z tego, że gra nieraz w piątkę, a ogrywa innych. Czy nie boicie się ich?
Też gramy pierwszy raz, yy, nie boimy się.
Czyli tak powiedziałeś, zwycięstwo daje wam bezpośredni awans. Remis lub przegrana baraż.
Czy może inaczej. Chcemy yy, przypieczętować wejście do pierwszej ligi i, i dzisiaj pokażemy, na co nas stać na boisku.
Dobrze, powiedz mi, kończy się sezon, jak to oceniacie tutaj grę w ogóle w tej lidze? Czy gdzieś wcześniej jeszcze graliście w innych ligach?
Nigdzie nie graliśmy, ruszyliśmy z marszu, dlatego, dlatego początek sezonu był taki niemrawy. Yy, bardzo nam się podoba, zabawa jest przednia i na pewno będziemy grać w przyszłym sezonie. Oby w pierwszej lidze. A, a jak to będzie, no to już boisko pokaże, nie? Ale generalnie zabawa jest naprawdę fajna, wszyscy, cała drużyna żyje tym. Będzie nam tego brakowało na, na zimę.
Dobrze, a powiedz mi, jak oceniacie w ogóle poziom organizacyjny tutaj, całą atmosferę?
Organizacja jest akurat kiepska. <laughs> Nie, żartuję. Nie, no i wszystko jest naprawdę fajnie. Bardzo nam się to podoba i cieszymy się, że się zdecydowaliśmy już teraz na jesień, a na pewno będziemy kontynuować. Mamy już w głowie parę możliwych wzmocnień i będziemy chcieli w przyszłym sezonie powalczyć o również czołowe lokaty, w, tylko już teraz w pierwszej lidze. Mamy nadzieję.
A powiedz mi, kogo tak ze swojego zespołu wyróżnia? Kto jest najlepszym zawodnikiem?
No na pewno wszyscy, wszyscy dokładają się do zespołu, a zdecydowanie jest Bartek Szluga, jest Piotr Dubiel i oni tam ciągną, ale każdy, każdy, myślę, że każdy tutaj pokazuje, każdy gra na, na maksa swoich możliwości, o to chodzi, żeby walczyć, żeby się dobrze bawić, prawda?
Czy czytałeś ostatnio stronę internetową, widziałeś e, konkurs
Na co?
na to, żeby wytypować pierwszą trójkę w pierwszej lidze?
No to w Krótki Śródmieścia i trzeci, no nie wiem, kto tam będzie.
No właśnie, bo jest ogłoszony konkurs. Zapraszamy wszystkich na wytypowanie pierwszej trójki szóstej edycji.
A co można wygrać? Co można wygrać? A ile trzeba postawić?
No, jest, trzeba przeczytać. Nic nie trzeba postawić, tylko trzeba wylosować po prostu, znaczy trzeba wybrać trzy zespoły, postawić, no i można ciekawe nagrody wylosować.
<laughs> No to przeczytam, no nie czytałem ostatnio jakichś takich konkursów, bardziej od strony piłkarskiej dla nas.
Dobra. Jaki dzisiaj wynik stawiasz w swoim spotkaniu?
No chcemy zagrać na zero z tyłu, żeby i strzelić im minimum trzy bramki, żeby ich wyprzedzić w, w liczbie straconych bramek, czyli no chcielibyśmy tak.
Czyli trzy zero.
Wtedy będziemy mieć drugą najmniejszą ilość bramek straconych w lidze.
Dziękuję. Dobra. Dziękuję Ci bardzo i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Jest?